Witam serdecznie. Jest godzina szesnasta trzydzieści pięć. No otwarte były już trochę wcześniej, ale po szesnastej, także wywaliłem cały tutaj gnój. Było ponad dziesięć taczek, chyba dwanaście nawet wywiozłem. Zakupiłem żwiru, tutaj przywiózł mi całą łychę. Żwirkiem wysypałem, bo tam wziąłem sobie do serca, to myślę, że brudno. Naprawdę sprzątam tutaj w tych gołębnikach dwa razy w tygodniu. Myślę, że mało kto tak sprząta. Wysprzątane, o, najedzone, zobacz, mówicie, że jeść nie daje. Całe żerniki. Kiedy daje, to daje. Kiedy nie ma, to nie ma, no wiadomo. Dzisiaj sąsiad znowu oblatywał te swoje świeże, co tam przywiózł ze sto pięćdziesiąt. To rano przez siatkę, bo mówię od razu szczerze i otwarcie, że nie było żadnego ganiania, ścinkowania, no bo nie... No bo powiedziałem, że do kwietnia nie i koniec. Także siedem rano weszło, teraz weszło sześć, czyli trzynaście. Uważam, że przez siatkę całkiem. A jeszcze jedno powiem. Jak uchylałem siatkę, żeby sobie wskakiwały, wyskoczył mu jeden Budapeszt. Z tych świeżych. Naprawdę walił się do niego. Nawet już o nim zapomniałem, że się wyrwał, bo tam sobie łapałem te z niebieskimi znakami. Wiadomo, nie było po gołębiarsku, no bo no bo bez ścinki. Ale punkty są. Także mogę sobie <laughs> powiedzieć dzisiaj, że trzynaście do zera. No i właśnie mówiąc to, że ten jeden Budapeszt się wyrwał i patrzę, coś tam już tam minęło z pół godziny, tam dwadzieścia minut sobie tam połaziłem, porobiłem. Patrzę, telepie się coś nad siatką. No i to był on. Otworzyłem, skoczył, także już liczyłem, że jeden w plecy. I szybko na drabinkę wskoczyłem, zobaczyłem na obrączki. I to była tylko jedna pomarańczowa obrączka, czyli z którychś lotów świeżych. Także mówię, no bardziej mnie cieszy ten jeden, który wrócił, niż te trzynaście złapanych. Zobaczcie, tu jest kasztan. Rzut, no laleczkę, tam nie ma pióreczka, wszystko jest pięknie. Miał samicę. Ostatnio po takim popasie szarówka była, siedziały na ziemi, jastrząb uderzył, z sześćdziesiąt się podniosło z ziemi. Ze dwadzieścia parę, trzydzieści poszło na Jasienicę. Nie było tak ciemno, jeszcze była to nie wiem, godzina piętnasta trzydzieści, także jeszcze dwadzieścia minut było, pół godziny takiego sobie chodzenia. No i no coś tam zginęło i między innymi właśnie ta kasztanka. No tak mi, ja nie wiem ile zginęło, może zginęło, zginęło trzydzieści. Ale szkoda mi tego jednego, bo tam trzydzieści Budapesztów, jakby się zginęło, to ja bym nie widział. dwadzieścia ciemnych też bym nie widział, ale jedna, jak była jedna para tylko, o, wody nie mają, bo tak widzę, że, że łażą za wodą, pojnik pusty. Zaraz im damy, także, także mówię, kasztanki nie ma, a ja myślę, jak jej nie ma, to jeszcze pewnie ze trzydziestu nie ma innych gołębi, których w ogóle nie widzę. My wczoraj przywiozłem szyjaka, Rumuna, ileś tam murzynów ciemnych włożyłem, także dzisiaj dopiero puściłem go o godzinie szesnastej. Tak, tylko żeby na ziemię. Bawimy się do kwietnia, tak jak powiedziałem, do kwietnia tylko szarówa. A od pierwszego kwietnia sąsiad musi linki smarować i myślę, że nie nadąży liczyć. Będzie łapał dziesiątki. Ale dobrze, no bawmy się, bawmy się, zobaczymy jak to będzie. Dobra, krótko na temat. Pomarudziłem, dawno filmu nie wstawiałem, także poczułem się trochę w obowiązku, a trochę ja lubię te filmy nagrywać, ale nie ma o czym nieraz. Dzisiaj też nie była, nagrałem. Pozdrawiam, na razie, trzymajcie się, cześć.